Nazywam się Katarzyna Chudkiewicz i razem z Agnieszką Winnicką stworzyłyśmy firmę dekoratorską florystyczną Rock and Flowers. Pewnego dnia, gdy poznałyśmy Agnieszkę Popielewicz, postanowiłyśmy stworzyć wspólnie coś, czego jeszcze w Polsce nie było. I tak powstało Wedding Show.
Wedding Show to najbardziej inspirujące targi ślubne. Wszystko będzie się działo w Marriotcie w Warszawie dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego października. W zeszłym roku daliśmy czadu, ale to, co pokażemy tym razem, na pewno Was zaskoczy. To będzie pierwszy w Polsce prawdziwy dekoracyjny show, który mamy ogromną przyjemność przygotować jako Rock and Flowers z najlepszą agencją wedding planerską w Polsce, Perfect Day.
Śluby plenerowe w Polsce stają się coraz bardziej popularne. Warto pamiętać, aby miejsce takiego ślubu w sposób magiczny udekorować. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, jak wygląda nasza praca i zobaczyć na żywo dekoracyjne show, przyjdźcie na Wedding Show, powiedzmy tak.
Wedding Show to nie są zwykłe targi ślubne, to jest prawdziwy show. Dlatego zapraszam Was na liczne pokazy mody, pokazy dekoratorskie, florystyczne, na dziesiątki warsztatów, na które zapisy są już teraz aktywne. Zapraszam Was również na premierowy pokaz mody ślubnej i wieczorowej Wioli Piekut.
Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na premierowy pokaz mojej najnowszej kolekcji, który odbędzie się w hotelu Marriott dwudziestego piątego października o godzinie czternastej. Będzie można się ze mną spotkać, doradzić, porozmawiać. Czekam tam na Państwa.